Więc tu się teraz ukrywam przed państwem polskim, wiadomo, jest wieczór, no to trzeba się ukrywać przed państwem polskim. No więc tutaj się ukrywam przed państwem polskim. To jak jest ta aleja do stanowisk PKS-u, to są same Land Rovery teraz. Tutaj stoją samiutkie Land Rovery, więc trochę się zdziwiłem, ale co zrobić, więc tu są same Land Rovery stoją. To miło z ich strony. Widocznie musiało coś przylecieć tutaj, że trochę ludzie wychodzą. No dobrze, więc niniejszym właśnie chciałem powiedzieć, że nie zamierzam sobie zrobić żadnego seppuku, nie zamierzam sobie żadnego harakiri zrobić, nie zamierzam targnąć się na życie, nie zamierzam sobie żadnego samobuja zrobić, nie mam żadnych samobójczych myśli, jestem happy i jest wszystko w porządku, pod kontrolą i tak dalej, więc żadnych myśli samobójczych. Teraz ukrywamy się na lotnisku, bo wiadomo, że lotnisko, takie czy inne, jest najfajniejszym miejscem, żeby się ukryć przed parszywą zmianą, przed państwem polskim, przed prezesem i jego zwierzakami, bo prezes może mieć chomika w domu, ja mam kota na punkcie wiewiórek, więc prezes, jak już bolą nóżki albo kolanka, to goniłby mnie, aby mnie oczywiście pojmać na elektrycznej hulajnodze. Być może strój Batmana albo jakiegoś Supermana byłby wskazany dla tych, którzy by mnie gonili. A ten chomik prezesa to też na jakiejś takiej małej hulajnodze dla zwierzaków mógłby mnie gonić, też w takim specjalnie uszytym na miarę stroju Batmana albo jakiegoś Supermana, dla tego chomika, bo wiadomo, że prezes miałby do pomocy raczej chomika jakiegoś i tak dalej, więc no ukrywam się, no Boże drogi, no coś trzeba robić.